Siema, z tej strony Lukiek i dzisiaj walczymy z mistrzami świata w Pokemon GO. Oczywiście nie tak na serio. Rozpoczął się dzisiaj event Mistrzostw Świata Pokemon dwa tysiące dwudziestego drugiego. Z tej okazji przy Pokestopach pojawiają się tacy ludzikowie. Tutaj, jak mogliście widzieć, Pokestop się tak trochę wiercił, kręcił się, tak trząsł. I pojawiają się właśnie tacy ludzikowie, z którymi można walczyć. I posiadają oni Pokemony inspirowane drużynami zwycięzców Mistrzostw Świata w poprzednich latach.
I małe sprostowanie, są to zwycięzcy lokalnych mistrzostw Pokemon GO. Poza tym Pokemon GO pierwszy raz pojawia się na Mistrzostwach Świata Pokemon, dlatego no niemożliwym jest, aby byli to zwycięzcy Mistrzostw Świata w zeszłych latach.
E, moja szansa na przegraną? Nawet nie jeden procent. <laughs> Zobaczymy. Więc sobie spróbujemy zawalczyć, ale mój item bag jest full, więc ja sobie może najpierw... A więc zobaczmy, jak to wygląda. E, bierze mi tutaj Groudon i Mewtwo. Nie mam kompletnie pojęcia, jakie on ma team, więc zaufam po prostu tutaj e, temu algorytmowi, który dobiera te e, poki. I zaczyna od Walreina. No i już wam powiem, czy, że nie jest to za bardzo dobry pomysł Groudona brać. <laughs> Przy Walreinie. Ale dobra, w sensie, bo on ma Solar Beama. Mm, pewnie dlatego go wzięło. Chociaż szybko, szybko pada, więc... No, nie, nie, nie zdążyliśmy użyć nawet tego, więc kurczę, oj, bieda, bieda, bieda. Okej, drugi jest tutaj Sableye. Natomiast Sableye jest dobry właśnie na Mewtwo, dlatego to jest, tak wiecie, tak yy, wzajemnie dosyć. Chociaż on ma jaki pierwszy atak, nie mam kompletnie pojęcia, ale on jest jakiś e, tutaj, wiecie, psychiczny i nie jest właśnie najlepszy, kurczę, no, trochę to zepsułem teraz. Teraz Registeel, okej, więc Earthquake będzie całkiem, całkiem tutaj przyjemny. Dobra, więc jest szansa, że to po prostu wygramy jeszcze. E, powiem wam szczerze, że nie są on, oni jacyś mega silni. E, myślałem, że będzie no, trochę może gorzej. Wiecie, takimi byle jakimi pokami po prostu to w-, jest szansa, że wygram. E, chyba że użyję, ale ja mam jeszcze tarczę, więc jakby co na luzie, to oni też tarcz nie używają, więc powiem wam, że to było, dobra, całkiem proste, bo już ten Registeel raczej padnie. Okej, więc wygraliśmy, raczej bez problemu, nie było to ciężkie. dziesięć boli dostaliśmy, pięćset Stardusta i tyle z nagród. Okej, więc można, nie wiem, bole dostajemy. Całkiem, całkiem spoko, no. E, przy okazji naszego eventu dostaliśmy tutaj również researcha czasowego, e, w którym musimy walczyć właśnie z tymi challengerami i mamy tutaj do pokonania pięciu takich challengerów, więc myślę, że raczej bez problemu.
E, tutaj widzicie różne nagrody, dostajemy tutaj jakieś y, zwykłe bole, great bole, ultra bole i tutaj e, T M-ki zwykłe. Chociaż później, a później jak pokonamy pięciu, to dostajemy jeszcze Elite T M-ki, więc na pewno zdecydowanie warto to zrobić. No bo jednak wiecie, Elite T M-ki e, jednak, jednak są wartościowe dosyć, nie są tak częste, więc zdecydowanie warto. I jakiegoś Pokemona dostajemy, więc zobaczymy, spróbujemy sobie to dzisiaj zrobić. A mamy tutaj e, drugiego naszego Challengera, Eccentric Challenger. Zaczyna od Sirfetch'ta, który nie pamiętam jakie miał typy, e, szczerze wam powiem. E, walczący, aha, to tak w sumie wydaje mi się, że ten Groudon to taki useless chyba trochę na walczący, ale dobra, nie wiem. E, w sumie wygląda tak <laughs> bardzo też właśnie e, trawiasto, więc e, może mieć właśnie ataki taki trawiasty, no i ma w sumie. I Walrein e, znowu, no i bez problemu sobie tutaj e, zginął. I Talonflame. E, walczące ataki są o tyle dobre, że one się bardzo szybko ładują, więc to jest naprawdę fajna sprawa. Zawsze jakoś to tak wygląda, że te ataki walczące się szybko ładują. I to jest właśnie te najlepsza sprawa, nie? To jest to, dlaczego ataki walczące są bardzo, bardzo spoko. Znowu bez najmniejszego tutaj problemu pięć boli, pięćset Stardusta i trzy Raspberry dostaliśmy. Oczywiście rajdzik tradycyjnie na odcinku Zamazenta. No i proszę bardzo, Zamazenta złapana do Pokédexa. Pięknie. No i Zacian również. No i proszę bardzo, Zacian do Pokédexa. Ponadto na oficjalnym live streamie z Mistrzostw Świata Pokémon można znaleźć kody. Kody do gry. Z tych kodów dostajemy między innymi kolejne zadanie, dodatkowy research czasowy, Team Building Great League. Jak widzicie, było to raczej dosyć proste zadania, złapać trzy Pokémony. Pierwsze to było jeden, drugie to było dwa, trzecie to było trzy. No, chyba nie trzeba komentować, <laughs> jak bardzo proste to zadanie było. <laughs> Możemy sobie odebrać. Ja już to zrobiłem, wiadomo. I dostajemy tutaj tysiąc pięćset Stardusta i tutaj trzy e, Star Piece. Trenerze, miło obserwować swoją dzielność podczas walk. E, którego Pokemona wybierasz, e, aby ci towarzyszył? Okej, i mamy tutaj trzy drogi, proszę bardzo. Galarian Stunfisk, Drapion i Jellicent. Ja chyba wiecie co, wybiorę może Jellicenta. Galariańskiego Stunfiska mam. Za Drapionem, Drapiona też mam, jakoś nie przepadam za nim.
E, Jellicenta, Jellicenta też w sumie mam, ale Jellicent taki spoko. Venusaur, Jellicent i Talonflame. Okej. Dobra, bierzemy tą drogę, bardzo fajnie. Z tego kodu dostajemy również tutaj odznakę, taką fajną, Team Building Exercise Great League e, dwa tysiące dwadzieścia dwa Pokemon World Championships Bonus Timed Research. Bardzo fajna odznaka, taki Pokeball. Mi się bardzo podoba. Sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. E, użyj Charge T M-a, spower-upuj dziesięć Pokemonów, e, dziesięć razy Pokemona i pokonaj trzy Team Go Rockety. Mamy tutaj kolejnego Ambitious Challenger, ambitny Challenger. E, och, jesteś e, słodkim małym trenerem, lubię cię, ale się nie powstrzymam. Dobra, zawalczmy z tobą, item bag is full. I zaczyna od Swamperta, czyli no Dragonite e, będzie, nie będzie złą opcją. Więc tak, Hurricane'a sobie zatrzymamy na następnego tutaj. Walrein, proszę bardzo, niestety Walrein to taki trochę średniawy, dlatego może weźmy Gengara. I Sableye, kolejny. No, ale naprawdę bardzo proste te walki w tym momencie, więc całkiem, całkiem spoko. Wygraliśmy. Zaczyna się od Walreina. No ten Walrein no to jest na każdym, nie? Każdy tutaj challenger go ma, więc to mi się <laughs> wydaje, takie będzie tutaj. No, więc Mewtwo go tutaj zjechał, oczywiście. I teraz, a, Sableye był, no to Shadow Ball powinien mu ładnie. A, i Trevenant, dobra, Trevenanta yy, nie miała wcześniej. Nawet nie używam Earthquake'a, bo szkoda mi czasu. I pokonali. Pokonana w zasadzie. Hmm. A więc mamy skończone kolejne tutaj, kolejną część zadań naszego team building. Mamy tutaj do odebrania poki i pierwszym z nich jest na przykład Talonflame. I Talonflame'a nie miałem w deksie w ogóle, taka ciekawostka. <laughs> Więc ciekawe, no. Jakoś nie uzupełniam tak tego deksa, więc... <laughs> Kolejnym tutaj jest Venusaur. No i mamy Venusaura. Proszę bardzo. I został nam tutaj ostatni. I jest to Jellicent nasz. No i gotcha, mamy Jellicenta.
I też do Dexa. To nie miałem Jellicenta jednak, no to widzicie. Uzupełniamy deksik, więc dobrą drogę <laughs> wybrałem. No i zostały nam tutaj do odbioru cukierki, Fletchling, Bulbasaur i Frillish. No i mamy Battle Another Trainer in the Great League, Win a Trainer Battle in the Great League, Win five Trainer Battles in the Great League, czyli musimy walczyć na Great League. No i kolejny challenger, ostatni, nasz piąty. I znowu zaczyna tutaj Walreinem. To ja wiecie co, myślę, że od razu zmienię już sobie na tego Mewtwo jednak. No i Walrein pokonany, a i ten Sableye, kurczę, trochę to teraz, oj, um, czy my go Groudonem pokonamy? Proszę bardzo. Sableye, Sableye pokonany. No i został nam Trevenant, no pokonany. Nie są, naprawdę prości są dosyć. Naprawdę, macie, nawet jak macie słabe poki, no to raczej nie powinniście mieć problemu ich pokonać. No widzicie, że nie jest to jakieś super ciężkie. A więc odbieramy sobie tutaj wszystkie nagrody. dziesięć Pokeballi, Fast T M, dziesięć Great Balli, e, Charged T M i dziesięć Ultra Balli. No i w nagrodę mamy tutaj Elite Fast T M, Elite Charged T M i Mysterious Pokemon. I jest to, proszę bardzo, Pikachu w tym stroju Mistrzostw Świata. Pięknie, kurczę, ale jest naprawdę świetny ten strój, kurczę, coś pięknego, no. No i złapany. Proszę bardzo. I V, no. E, te zadanie zrobimy sobie na livestreamie e, z walk na P V P. E, jeżeli oglądacie ten odcinek, to livestream się odbył. E, zapis macie na kanale, także możecie nadrobić, jak was nie było. E, no i to tyle. No, zostawcie suba.